Maja Hyży uderza w Agnieszkę Kaczorowską. Niesmaczne. Maja Hyży po raz kolejny nie szczędziła słów krytyki pod adresem Agnieszki Kaczorowskiej. Tym razem piosenkarka odniosła się do sposobu, w jaki tancerka celebrowała po rozprawie rozwodowej z Maciejem Pelą. W najnowszym wywiadzie celebrytka stwierdziła, że takie zachowanie było niesmaczne. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela wciąż czekają na oficjalny wyrok rozwodowy, który ma zapaść siedemnastego listopada. W międzyczasie tancerka pielęgnuje swój nowy związek z Marcinem Rogacewiczem, co również budzi zainteresowanie mediów. Wygląda również na to, że Maja Hyży nie zamierza przestać komentować życia osobistego tancerki. Maja Hyży uderza w Agnieszkę Kaczorowską. Niesmaczne. Maja Hyży w ostatnich tygodniach regularnie komentuje medialne doniesienia na temat Agnieszki Kaczorowskiej. Wcześniej zarzucała tancerce brak szacunku wobec innych uczestników programu Taniec z Gwiazdami oraz zbytnią prywatność w występach. Tym razem skupiła się na innym aspekcie życia Kaczorowskiej, jej rozwodzie z Maciejem Pelą. Jeżeli sytuacja rozwodowa jest dla kogoś momentem do celebracji i świętowania, to okej, ale ja nie uważam, że to dobry czas na pokazywanie, że to zabawa. Rozumiem, że to nowy etap. Sama to przeżyłam. Po raz kolejny uważam, że to było niesmaczne. Skomentowała Hyży w rozmowie z Jastrząb Post. Piosenkarka dodała, że rozumie radość z rozpoczęcia nowego etapu życia, ale uważa, że świętowanie takiego wydarzenia mogło poczekać. Rozumiem, że teraz się cieszą, że są już sami i że temat małżeński jest zakończony, ale mogli zostawić to, chociaż na ten jeden dzień dla siebie i zrobić na przykład huczną imprezę następnego dnia, stwierdziła. Nie jest tajemnicą, że Maja Hyży utrzymuje kontakt z Maciejem Pelą, byłym mężem Agnieszki Kaczorowskiej. Piosenkarka przyznała, że mogą na siebie liczyć, choć ich kontakt jest raczej sporadyczny. Mamy spontaniczny kontakt. Większy ma mój Konrad, bo są facetami i mają swoje tematy, natomiast my od czasu do czasu piszemy do siebie na Instagramie, komentujemy swoje sytuacje życiowe i wspieramy się.
Kiedy miałam słabszy czas, Maciek pytał, czy potrzebuję pomocy i że mam tylko zadzwonić, więc fajnie mieć przy sobie takiego człowieka, na którego można liczyć, wyznała. Maja zaznaczyła jednak, że nie porusza z Maciejem tematu rozwodu, zostawiając mu przestrzeń na podjęcie rozmowy, jeśli sam będzie tego chciał. O to nie pytałam, bo jeśli Maciek sam będzie chciał mówić o prywatnych sprawach, które się wydarzyły, to ja jestem otwarta, wysłucham i na pewno wesprę. Natomiast nie naciskam i nie zmuszam go do zwierzeń. To jest jego czas, ale jeśli poczuję taką potrzebę, to jestem, dodała.